No dobrze, wyjechaliśmy już na obwodnicę Trójmiasta, korki zdecydowanie mniejsze, mimo to mamy jeszcze troszeczkę czasu. Temat kolejnego odcinka otwarty, a mianowicie szczęście. Jakbym miał się zastanowić tak nad jednym aspektem, który jest kluczowy we wszystkich procesach, nie tylko w trzeźwieniu, nie tylko w popadaniu w uzależnienie, nie tylko w jakimś rozwoju, w całym życiu, to tym najistotniejszym elementem według mnie jest czas. Czas, który my potrzebujemy, żeby zaszły określone procesy. My od razu nie stajemy się alkoholikami, tylko zachodzą pewne procesy. I to samo jest, słuchajcie, w trzeźwieniu. Jeśli my yy, i bardzo słusznie decydujemy się na to, żeby zmienić swoje życie i spróbować żyć na trzeźwo, to tego, czego my potrzebujemy, żeby odnaleźć się w tym nowym, nowym życiu niejako, ponieważ jak, tak jak w moim przypadku, ja zacząłem coś robić z sobą i doszedłem do takiego wniosku w wieku trzydziestu czterech lat, nie wiem, nie jestem dobry z tych dat, z liczb, no ale w każdym bądź razie późno, późno, nie późno, względne oczywiście, ale e, e, ja musiałem dojrzeć do tego, to musiało we mnie ewoluować. Y, to nie jest od razu. I oczywiście, y, jeśli ja piłem powiedzmy regularnie od tego osiemnastego roku życia, no to kolejnych czternaście, tak, czy tam szesnaście jest już z tym alkoholem. Oczywiście nie od razu na takim poziomie, że jest to uzależnienie, ale to są te etapy, więc całe życie dorosłe, te, które my pamiętamy najbardziej intensywnie, jest związane z alkoholem. Więc jeżeli my y, robimy tą diametralną zmianę, czyli zmieniamy swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni i kończymy, chcemy skończyć y, z alkoholem, z uzale-, uzależnieniem, przepraszam, to jest to dla nas całkowicie nowa sytuacja. Ja mówię oczywiście na moim przykładzie. Jest euforia związana z tym, że robimy coś dobrego. Ja to czułem całym sobą. Byłem szczęśliwy, byłem naładowany pozytywnie. Pojawiły się nowe perspektywy. To wszystko oddziałuje bardzo, bardzo, bardzo mocno, bardzo intensywnie. Czujemy to całym sobą i to zakrywa też niektóre rzeczy, które zaczynają wychodzić później, wiecie?
I kiedy kończy się ta euforia, to samozadowolenie, te poklepywanie po plecach, że super, samego siebie nawet, to łechtanie swojego ego, że wow, no niesamowita rzecz, że robisz to, że walczysz, że chcesz, że pokazujesz, że widzisz w oczach innych tak jakby poparcie, może nie podziw, bo to nie jest dobre słowo, nie jest skala odpowiednia, ale, ale pozytywne, coś na pewno pozytywny odbiór twojej osoby, to, to, to w pewnym momencie się kończy, ponieważ no, wiecie, trzeźwość dla alkoholika jest czymś niesamowitym i czymś nowym, czymś wyjątkowym. Jednak dla ludzi, którzy nie mają tego problemu, jest oczywistością, więc yy, nie może ten stan trwać wiecznie i zderzamy się z tą ścianą, o której bardzo często jest mowa i na terapiach, i wśród alkoholików, którzy trzeźwieją, którzy są na grupach, którzy się wspierają. Ten moment przychodzi prędzej czy później i dlatego tak ważnym jest, żeby oprócz tej sfery emocjonalnej, tej sfery fizycznej związanej z uzależnieniem, z alkoholem, tymi endorfinami związanymi z tym, że ja już nie piję, że, że zaczynam nowy etap, nowe życie, żeby umieć zapełnić tą pustkę, która przyjdzie, która się pojawi, ponieważ życie, sami wiecie jakie jest, no bardzo rzadko się zdarza, żeby to życie było cudowne. Nawet widzimy osoby, które są rozpoznawalne, wydaje nam się, że są wiecie, królami życia, na bogaci, nic im nie brakuje, piękni, z pozoru szczęśliwi, też mają swoje, o czym słyszymy bardzo często, depresje, demony, załamania, uzależnienia. Więc nie porównujmy się z nikim, szukajmy własnych ścieżek. Taka moja rada. No dla mnie cudowną receptą było miłość, rodzina. Było to, że ja po latach tego... Dla mnie, nie, znaczy najgorsza w tym, w tym, w tym uzależnieniu była samotność. Zdecydowanie. I to też jest tak, że ja, wiecie, ja, ja już przywykłem do tego, że jestem sam, ponieważ to było, to trwało wiele lat. I znowu to jest to przestawienie, to, że my wróciliśmy do siebie, że jesteśmy razem z córką i z Karoliną, to nie znaczy, że ja od razu była euforia, wow, że ja poczułem, że jestem członkiem rodziny, że to, że wiecie, to szczęście, to ta miłość, która jest bezsprzeczna, bezapelacyjna, ale to też jest proces. Ja, musia, ja, ja musiałem poczuć znowu tą przynależność, odnaleźć się w tej sytuacji, żeby to wszystko funkcjonowało tak, jak należy, to te wszystkie puzzle musiały do siebie pasować. I no i to jest to, to jest to, co ja myślę, mnie uratowało. Znaczy nie myślę, tylko wiem, że to jest to, co mnie uratowało, bo, bo zawsze było to dla mnie najważniejsze. Nie zawsze tak moje życie się układało, że, że to miałem, że tak było, nawet wręcz przeciwnie, ale to mi było potrzebne. Wiecie, to te lata, które... To wszystko jest zbiór doświadczeń, to wszystko są rzeczy, nic nie dzieje się bez przyczyny, nic nie dzieje się bez powodu. Oczywiście ja mówię na moim przykładzie. Żeby teraz tak patrzeć na świat, ja musiałem to przeżyć, ja musiałem to zrozumieć, ja musiałem coś docenić. Musiałem po prostu przez to przejść. Więc ja nie żałuję niczego w swoim życiu. Cieszę się, że tak się potoczyło, a nie inaczej, ponieważ to doprowadziło mnie do tego, że mój, moje rozumowanie, moje myślenie w tym momencie jest takie, a nie inne i to jest to, co daje mi szczęście. Nie wiem oczywiście, jakby się sprawy, jakby moje życie się potoczyło, gdyby, gdyby było inaczej, gdybym ja, wiecie, no mogło to się potoczyć na miliard różnych innych sposobów, ale to jest już tylko gdybanie. Więc ja wierzę, że wszystko dzieje się po coś, trzeba tylko no, wyciągać odpowiednie wnioski i, i odpowiedzieć sobie na takie kluczowe pytanie, czy jesteście szczęśliwi? A jeśli tak, to dlaczego? Co wam daje to szczęście? No i bardzo dbać o to szczęście, bardzo pielęgnować i nie traktować tego jako pewnik, ponieważ w naszym życiu nic nie jest pewne, oprócz jednego oczywiście. Więc dbać o to, jeśli nie, nie jesteście szczęśliwi, żeby może powrócić do tych momentów, kiedy byliście, pomyśleć, co może można byłoby zrobić, żeby ten stan powrócił. No bo, bo, bo życie, życie, jakkolwiek by to szczęście nie wyglądało, no dla, nie wiem, dla jednego będzie to, nie wiem, łódka na Mazurach i łowienie ryb, a dla innego kemping z pięcioma, z pięciorgiem dzieci i wyjazd na Hel. Indywidualna kwestia każdego z nas, każdego z was.
I także dążenie do tego szczęścia i szukanie. Pozytywnych zmian, pozytywnych bodźców, dużo miłości, dużo szczęścia, dużo samoakceptacji oraz szacunku do, do bliskich nam osób, bo tak naprawdę to jest najważniejsze w życiu. To wszystko, co mamy. Czego oczywiście sobie również życzę i Wam. Pozdrawiam. Hej.